Czołem, witam Was w kolejnym filmie sprzedażowym, 35 pozycji, a o godzinie 20:15 film taki gadany, pogadankowy, na który też Was serdecznie zapraszam. Pozycja 1 jest to ładny półgrosz renesansowy Aleksandra, kosztujący 35 zł. Pozycja 2, drugi ładny półgrosz renesansowy Aleksandra, kosztujący 40 zł. Pozycja trzecia, półgrosz renesansowy Aleksandra, tamte były gotyckie, ten jest renesansowy, kosztujący 35 zł. Pozycja czwarta, półgrosz 1511 Zygmunta Starego, bez znaków interpunkcyjnych kończących legendę, kosztujący 55 zł. Ładna, dość dobrze wybita moneta. Pozycja piąta, 1616, szeląg litewski, bardzo ładna moneta, kosztująca 40 zł. Pozycja 16, szeląg ryski Zygmunta III Wazy 1616, niedobity otokiem, ale bardzo ładna, świeża blaszka, kosztująca 35 zł. Pozycja 17, bardzo ładny szeląg 1627 wileński Zygmunta III Wazy, kosztujący 45 zł. Pozycja ósma, przepraszam, ósma, śliczny 1622 półtorak, gięty niestety trochę w łódkę, ale bardzo ładna moneta kosztująca 25 zł. Pozycja dziewiąta, pozycją dziewiątą jest półtorak 1624 Zygmunta III Wazy, kosztujący całe 30 zł. Bardzo ładna moneta. Pozycja dziesiąta, śliczny półtorak 1621 Zygmunta III Wazy, kosztujący 45 zł. Pozycja 11, Zygmunt III Waza, półtorak 1623 bydgoski, kosztujący 20 zł. Pozycja 12, bardzo ciekawy, rzadki falsyfikat z epoki grosza koronnego Zygmunta III Wazy z 1613 roku. Bardzo ciekawa, rzadka pozycja kosztująca 100 zł. Pozycja 13, Jan Kazimierz, Szóstak, 1662 AT, kosztujący 35 zł. Pozycja 14, Jan Kazimierz, również Szóstak, tutaj 1667 TLB, kosztujący 40 zł. Pozycja 15, Jan Kazimierz, Szóstak, 1666 AT, kosztujący 35 zł. Pozycja 16, Jan Kazimierz, Szóstak, spękana powierzchnia na awersie, 1662 AT, delikatnie rzadsza odmiana, kosztujący 30 zł.
Pozycja 17, Jan Kazimierz, również szóstak, 1664 AT, kosztujący 35 zł. Pozycja 18, Jan Kazimierz, Tymf, 1663, kosztujący 115 zł. Pozycja 19, Jan III Sobieski, szóstak, kosztujący 110 zł, 1681, trochę niedobity, ale bardzo sympatyczny. Pozycja 20, druga RP, 5 groszy, 1938, bardzo ładna moneta kosztująca 20 zł. Pozycja 21, druga RP, 2 grosze, 1937, troszkę wcześniejszy, ale już ten z popularniejszych roczników, kosztujący 15 zł. Pozycja 22, druga RP, śliczna groszówka, 1927 rok, kosztująca 35 zł. Pozycja 23, międzywojenny Gdańsk, żeton Wertmarka na 20 fenigów GVA, śliczny stan, kosztujący 20 zł. Pozycja 24, to jest to samo co pozycja 23, również kosztujące 20 zł. Pozycja 25, Węgry, denar 1554, kosztujący 35 zł. Pozycja 26, Węgry, jest to denar z roku 1548, kosztujący 35 zł. Pozycja 27, śliczny denar węgierski z 1593 roku, kosztujący 35 zł. Pozycja 28, Zakon Krzyżacki, Michał Kuchmeister von Sternberg. Przepiękny, naprawdę śliczny, genialnie wybity szeląg zakonny z podwójnym biciem, z obrotem. Bardzo spektakularny duch tej strony tarczy z orłem na tarczy z długim krzyżem. Świetna moneta kosztująca 280 zł. Pozycja 29, 50 piastrów, 1952, Liban, kosztujące 30 zł. Pozycja 30, trzecia RP, 20 tysięcy, 1993 rok, Igrzyska Lillehammer, kosztujące 15 zł. Pozycja 31, Rosja, Katarzyna II, 5 kopiejek, 1770 rok EM. Dość ładny egzemplarz z wadami powierzchni, kosztujący 85 zł. Pozycja 32, również Katarzyna II, 5 kopiejek 78 EM. Dużo ładniejszy niż poprzedni egzemplarz, kosztujący stówkę. Pozycja 303, Kanada, 25 centów, 1960, kosztujące 25 zł. Pozycja 304, Kanada, 25 centów, 57, również kosztujące 25 zł.
No i pozycja 305, ostatnia, Kanada 25 centów, 62, też kosztujące 25 zł. Zamówienia możecie składać poprzez e-mail dostępny w opisie. No i serdecznie Was zapraszam do oglądania następnego filmu, już merytorycznego, który będzie o godzinie 20:15. Wielkie dzięki, do zobaczenia, cześć.